Myślę, że kluczem jest to, żeby lubić swoją pracę, lubić studentów i pamiętać, że student to też człowiek.
Nie ma recepty. Po prostu jesteś nim i koniec. Wchodzisz do studentów, prowadzisz zajęcia, oni cię rozumieją, ty ich. I co ciekawe, rozmowa, rozmowa, rozmowa.
Te ankiety stanowią najważniejsze źródło informacji tak naprawdę o jakości procesu dydaktycznego. Generalnie muszę powiedzieć, że średnia jest wysoka i ogromna większość nauczycieli bardzo dobrze jest przez studentów oceniana.
Pamiętajcie, że możecie wypełnić ankiety dotyczące waszych nauczycieli już z poziomu waszego telefonu, z aplikacji mobilnej Wirtualnej Uczelni. Możecie to zrobić także tradycyjnie przez stronę internetową. Także wypełniajcie ankiety, pamiętajcie, że ma to realny wpływ na to, jak wygląda nasza uczelnia.
Przywiązujemy olbrzymią wagę do jakości kształcenia w naszej uczelni. Jest to dla nas podstawowa kwestia. A podstawowym narzędziem do tego, aby wiedzieć, co w uczelni się dzieje, jak wygląda dydaktyka ze strony odbiorców, czyli studentów, są ankiety studenckie. Dlatego bardzo dziękujemy za ich wypełnianie i bardzo zachęcamy, abyście Państwo, studenci, te ankiety wypełniali.